Morawiecki, stoimy u progu nowej epoki. Premier Mateusz Morawiecki, stoimy u progu nowej epoki. Po wielu latach, kiedy Rzeszów rozwijał się ciekawie, dziś stoimy u progu nowej epoki rozwoju po koronawirusie, nowego czasu, powiedział premier Mateusz Morawiecki w Rzeszowie. Jak mówił, wojewoda podkarpacki Ewa Leniart ma dla Rzeszowa bardzo konkretny, znakomity plan na kolejną dekadę. Podczas briefingu na rzeszowskim rynku premier podkreślił, że miasto potrzebuje więcej żłobków publicznych, których budowę zapowiada wojewoda podkarpacki Ewa Leniart, kandydatka PiS w przedterminowych wyborach na prezydenta Rzeszowa. Myślę, że po wielu latach, kiedy Rzeszów tak się rozwijał ciekawie, bo pamiętam Rzeszów, wiele razy tutaj byłem w poprzednich latach, dziesięcioleciach i widać było ten rozwój, dziś stoimy u progu nowej epoki rozwoju po COVID dziewiętnaście, nowego czasu. Nowy czas wymaga nowego spojrzenia, nowego, świeżego spojrzenia na potrzeby Rzeszowa, podkreślił Morawiecki. Podczas spotkania na rzeszowskim rynku z udziałem wojewody premier wyraził przekonanie, że w osobie Leniart skupiają się takie cechy, które są potrzebne dla najlepszego kandydata na prezydenta Rzeszowa. Empatia i wyczucie to z jednej strony empatia, wyczucie, wczucie się w potrzeby mieszkańców, dodał szef rządu, powołując się na wizytę w domu opieki. Chwalił też koncepcję wsparcia państwa dla przedsiębiorców z Rzeszowa i Doliny Lotniczej oraz wizję ich współpracy. Pani wojewoda przedstawiła mi plan, jak powinna wyglądać współpraca między firmami informatycznymi z branży lotniczej czy z innych sektorów gospodarki innowacyjnej w przyszłości. Ten plan to jest bardzo dobry plan. Ja wiele takich strategii czytałem w moim życiu, ale ten plan to jest znakomity plan dla Rzeszowa, mówił premier. Zaznaczył, że innowacyjność wymaga wsparcia z budżetu państwa. Na wspólnej konferencji z szefem rządu w Rzeszowie Leniart mówiła, że stolica Podkarpacia jest pięknym miastem wspaniałych i mądrych ludzi, ludzi niezwykle aktywnych, którzy chcą, aby to miasto rozwijało się tak intensywnie, jak rozwija się Podkarpacie i cała Polska. Pracujemy na to, żeby warunki życia wszystkich mieszkańców Rzeszowa ulegały zdecydowanej poprawie. Temu celowi ma służyć cały szereg innowacyjnych rozwiązań, nie tylko związanych z przemysłem, stworzeniem dobrych warunków dla rozwoju biznesu, ale także do życia dla zwykłych mieszkańców, oświadczyła Leniart. Zielony Ład w Rzeszowie apelowała do mieszkańców miasta, by stawiali na kandydatkę, która mówi o potrzebie nowego Zielonego Ładu w Rzeszowie, o potrzebie usprawniania komunikacji, a także o tym, że do Rzeszowa musi wrócić życie kulturalne i sportowe.
Temu wszystkiemu mają służyć różne działania, które w ostatnim czasie zostały podjęte: inwestycja w Podkarpackie Centrum Lekkoatletyczne, budowa drogi południowej, która odciąży centrum miasta, ale także nowe rozwiązania komunikacyjne, także związane z budową centrów przesiadkowych oraz parkingów wielopoziomowych, wyliczała kandydatka na prezydenta Rzeszowa. W rozmowach z panem premierem uzyskałam deklarację, że te moje inicjatywy, które wypływają z potrzeb mieszkańców miasta Rzeszowa, zostaną spełnione. Bardzo serdecznie za tę deklarację dziękuję i liczę na to, że trzynastego czerwca wybiorą Państwo najlepsze rozwiązanie dla miasta Rzeszowa, wybiorą Państwo kandydata, który gwarantuje, że moc Rzeszowa zostanie uwolniona, oświadczyła Leniart. Pani wojewoda Ewa Leniart ma dla Rzeszowa bardzo konkretny plan i to jest znakomity plan na kolejną dekadę. Taki plan, który będzie w stanie doprowadzić do zwiększenia liczby miejsc pracy, podniesienia wynagrodzeń tych ludzi, którzy tutaj w Rzeszowie chcą znaleźć pracę, powiedział Morawiecki. Według niego plan Leniart spowoduje, że Rzeszów będzie jeszcze piękniejszym miejscem do życia, kształcenia się. Jak zaznaczył premier, propozycje Leniart przyciągną też do miasta osoby z zewnątrz, a także przyczynią się do powrotu tych, którzy wyjechali z Rzeszowa, gdzieś do dalekiej Anglii, Irlandii czy innych krajów. Jestem przekonany, że z panią wojewodą Ewą Leniart, jeśli taka byłaby decyzja mieszkańców, Rzeszów będzie po prostu jeszcze piękniejszy, jeszcze lepszy i będzie jeszcze bardziej przyjemniejszym miejscem do życia, do pracy, do kształcenia się, powiedział szef rządu. Premier rusza w Polskę. Szef rządu w poniedziałek ruszył w objazd po kraju, by promować zaprezentowany w sobotę Polski Ład, czyli firmowany przez partie tworzące Zjednoczoną Prawicę nowy program społeczno-gospodarczy na okres po pandemii. Jego fundamenty to siedem procent P K B na zdrowie, obniżka podatków dla osiemnastu milionów Polaków, w tym kwota wolna od podatku do trzydziestu tysięcy złotych i podniesienie progu podatkowego z osiemdziesiąt pięć przecinek pięć tysięcy złotych do stu dwudziestu tysięcy złotych, inwestycje, które wygenerują pięćset tysięcy nowych miejsc pracy, mieszkania bez wkładu własnego i dom do siedemdziesięciu metrów kwadratowych bez formalności, a także emerytura bez podatku do dwa tysiące pięćset złotych.